Najlepsza przyjaciółka oskarżyła mojego chłopaka o zdradę i rozpowiadała to wszystkim. Mówiła, że dzwonił do niej w nocy i wysyłał jej niestosowne wiadomości po tym, jak zaczęłam się z nim spotykać, ponieważ go nie lubiła. Ellen, 22 lata, kobieta, a ja, 21 lat, kobieta. Poznałyśmy się 3 lata temu podczas stażu i od razu zostałyśmy najlepszymi przyjaciółkami. Około rok temu zaczęłam czuć coś do George'a, 24 lata, mężczyzna, który odbywał staż w tej samej firmie, ale w innym dziale niż my. Ellen i inny nasz współpracownik zeswatali nas jesienią zeszłego roku i naprawdę świetnie się dogadaliśmy. Zakochaliśmy się w sobie i często rozmawiamy o wspólnej przyszłości. I tutaj zaczyna się robić skomplikowanie. Od początku naszego związku, właściwie jak tylko przeszliśmy z etapu randkowania do bycia oficjalną parą, Ellen zaczęła być dla mnie chłodniejsza. Nigdy nie ukrywała, że George nie przypadł jej szczególnie do gustu, chociaż nigdy nie powiedziała tego wprost. Jedynym problemem, jaki poruszyła, było to, że kiedy zaczęliśmy być razem, George bardzo się rozchorował. W tamtym czasie przygotowywałam się do egzaminu CAT i zostało mi tylko około miesiąca do głównego terminu. George miał wtedy poważne zaostrzenie przewlekłej choroby. Ponieważ wiedział, że jestem bardzo blisko z Ellen, zadzwonił do niej, aby zapytać, czy jej zdaniem powinien powiedzieć mi, że jest chory, czy może lepiej to przede mną ukryć, aby nie odciągać mnie od nauki. Ellen bardzo się to nie spodobało. Powiedziała, że to było skrajnie niestosowne, że próbował się z nią w ten sposób skontaktować i że nie powinien był dzwonić do niej w tak osobistej sprawie. Uważałam, że jej reakcja była trochę przesadzona, ale porozmawiałam z George'em na ten temat, on przeprosił ją i nigdy więcej do niej nie zadzwonił. Ale ona nie odpuściła. Kilka tygodni później, na imprezie, skomentowała, że zawsze wybieram George'a zamiast przyjaciół. Moja współlokatorka miała wyjechać w przyszłym tygodniu, więc Ellen powiedziała, że powinna się ze mną pożegnać już teraz, bo i tak pewnie spędzę cały tydzień w domu z George'em. Próbowała to przedstawić jako żart, ale byłam naprawdę zaskoczona, że tak się czuła. Nigdy nie chciałam być tą dziewczyną, która odwraca się od przyjaciół, gdy zaczyna z kimś być. Bardzo się starałam równoważyć czas spędzany z chłopakiem i z przyjaciółmi, ale wyglądało na to, że Ellen czuła się zaniedbana. Zaczęłam więc bardziej starać się o naszą przyjaźń. Przez następne kilka tygodni próbowałam umówić się z nią co najmniej 5 albo 6 razy. Za każdym razem znajdowała jakąś wymówkę, żeby się nie spotkać, raz nawet odwołała w ostatniej chwili, tłumacząc się zapomnianym spotkaniem o 10 rano w niedzielę. Bolało mnie to. Wiedziałam, że nasza przyjaźń umiera, a każda próba jej reanimacji kończyła się odrzuceniem. W końcu uznałam, że piłka jest po jej stronie. Jeśli chce się przyjaźnić, jestem otwarta, ale mam dość bycia odrzucaną. Musi to ona pierwsza wyciągnąć do mnie rękę. Nigdy tego nie zrobiła.
Tymczasem sytuacja w pracy się pogarszała. Zostałyśmy przydzielone do tego samego projektu na ten rok, co wymagało bardzo ścisłej współpracy. W miarę jak nasza przyjaźń się rozpadała, Ellen zaczęła mnie ignorować w pracy, była nieuprzejma, oschła i utrudniała mi wykonanie mojej części zadań. Czułam, jakby cały czas patrzyła mi na ręce i tylko czekała, aż popełnię jakiś błąd. Podejrzewałam, że obgaduje mnie za plecami, ale byłam już tak zmęczona całym tym dramatem, że przestało mi zależeć. Mówiła, co chciała, a ja po prostu starałam się być miła i cierpliwa i odliczałam dni do końca stażu. Aż do dzisiaj. Zjadłam lunch z naszym innym współpracownikiem i moim dobrym przyjacielem Kajem, 22 lata, mężczyzna, i on powiedział mi wszystko. Okazało się, że Ellen opowiada wszystkim naszym współpracownikom i znajomym, że George próbuje mnie zdradzić z nią. Mówiła, że dzwoni do niej w środku nocy, wysyła jej niestosowne wiadomości, a kiedy zorganizowałam imprezę po egzaminie MCAT, spędził cały wieczór, wlepiając w nią wzrok. Wiem, że nic z tego nie jest prawdą. Kocham George'a i wiem, że on kocha mnie. Nawet gdy Kai opowiadał mi to wszystko, wiedziałam, że Ellen kłamie. Wyglądało na to, że Kai też w to nie wierzy, po prostu przekazywał to, co usłyszał. Ale sama myśl, że Ellen chodziła po ludziach i oskarżała George'a o zdradę, sprawia, że chce mi się wymiotować. Od razu poszłam do domu George'a i powiedziałam mu wszystko. Powiedziałam mu, że ani przez sekundę nie wierzyłam w te oskarżenia i że prawdziwą zdradą jest to, że Ellen wszystko to wymyśliła i rozpowiadała. Byłam załamana, że nie tylko ona to powiedziała, ale że mówiła to wszystkim moim znajomym przez miesiące, a nikt z nich nie przyszedł do mnie z tym. George pomógł mi przejść przez etap bólu i teraz czuję już tylko wściekłość. Jutro zadzwonię do mojego przełożonego i poproszę o możliwość pracy zdalnej do końca kontraktu, tak żebym nigdy więcej nie musiała oglądać twarzy Ellen. Czuję się tak zdradzona i po prostu teraz jej nienawidzę. Czy przesadzam? Czy powinnam zachować klasę i po prostu nadal pracować z Ellen, jakby nic się nie stało? Czuję się też zdradzona przez innych znajomych, bo Kai uważa, że wszyscy wiedzieli, co Ellen opowiada i żaden z nich mi tego nie powiedział. Czy powinnam odciąć się od nich tak samo, jak zamierzam odciąć się od Ellen? Komentarz, na który OP odpowiedziała. Ket znak podkreślenia mum znak podkreślenia 20 znak podkreślenia 2 znak podkreślenia podkreślnik. Czy rozważałaś, że to, co mówiła, mogło być prawdą? Co chłopak powiedział na ten temat? Zaproponował pokazanie wiadomości i tak dalej? Oczywiście tylko gram adwokata diabła. Ale w każdej sytuacji prawdziwa przyjaciółka powiedziałaby ci to wprost o twoim facecie, a nie plotkowała. Więc nie oceniam, jeśli chcesz ją wykopać. OOP.
Naprawdę nie sądzę, żeby to mogło być prawdą. George wielokrotnie proponował, żebym przejrzała jego telefon, co odrzucałam, ponieważ naprawdę mu ufam i oboje zgadzamy się, że te oskarżenia są absurdalne. Nigdy nie był wobec mnie niczym innym jak całkowicie szczery i od tygodni powtarza, że powinnam odciąć się od Ellen, ponieważ nie podoba mu się, jak mnie traktuje. Nie chcę teraz się z nią kontaktować, bo szczerze mówiąc jestem po prostu wściekła. I tak jak powiedziałaś, gdyby było w tym choć trochę prawdy, a jeśli kiedykolwiek była moją przyjaciółką, to powinna była powiedzieć mi to bezpośrednio. Poza tym nie sądzę, żeby Kai kłamał w tej sprawie. To nie jest typ osoby, która zmyśla plotki, a nie miałby pojęcia, że George zadzwonił do Ellen, gdyby sama mu o tym nie powiedziała, choć oczywiście przedstawiła to w pokrętny sposób. Aktualizacja z 8 lipca 2025 roku, rok później. Nie mogę uwierzyć, że wciąż dowiaduję się, na ile sposobów Ellen próbowała zrujnować mi życie. Zacznę od dobrych wiadomości. Nasz staż zakończył się bez większych fajerwerków. Nie zrobiłam tego, co sugerowało wielu komentujących, nie kontaktowałam się z działem HR i nie skonfrontowałam się z Ellen. Zgłosiłam się jednak do naszego bezpośredniego przełożonego i powiedziałam mu, że nasza relacja prywatna się pogorszyła i że spowodowało to pewne napięcia z jej strony w pracy. Podałam konkretne przykłady problemów w miejscu pracy, bez wchodzenia w szczegóły osobistej dziecinady, jaka się wtedy działo. Był niezwykle wyrozumiały i elastyczny. Przez resztę lata pracowałam zdalnie, dostałam znakomite referencje od niego i zostałam zatrudniona w naszej firmie, w moim wymarzonym dziale, zaraz po zakończeniu stażu. Ukończyłam studia i złożyłam podanie do szkoły medycznej. Zostałam przyjęta do najlepszej uczelni w kraju, a George i ja planujemy się pobrać po zakończeniu moich studiów. Nasz związek jest silniejszy niż kiedykolwiek. Ellen wyjechała za granicę, ale pozostała w bardzo dobrym kontakcie z grupą znajomych, którą stworzyliśmy podczas stażu. Po tym, co wydarzyło się w zeszłym roku, zaczęłam stopniowo oddalać się od tej grupy. I gdy to robiłam, zrozumiałam, że i tak już z wielu z nich wyrosłam. Gdy zaczęłam dostrzegać pęknięcia w przyjaźniach, którymi się otaczałam, nie mogłam już nie zauważać, jak bardzo potrafili być nieżyczliwi, niedojrzali i toksyczni zarówno dla siebie nawzajem, jak i dla siebie samych. Zachowałam tylko tych kilka osób, co do których miałam pewność, że są po mojej stronie i wyszłam z tego stażu z garstką dobrych, bliskich przyjaciół zamiast dużego kręgu ludzi o podejrzanych skłonnościach. Jedna dobra przyjaciółka z czasów stażu, Alice, 22 lata, kobieta, kiedyś była blisko z Ellen około rok temu i od tego czasu powiedziała mi o wielu rzeczach, które Ellen mówiła za moimi plecami, częściowo potwierdzając wersję Kaja sprzed roku i dodając szczegóły do najbardziej szalonych fragmentów historii.
Okazało się, że żeby zwiększyć swoją wiarygodność, Ellen mówiła ludziom, że jest w kontakcie z moją współlokatorką i przyjaciółką od 11 lat, Anną, 22 lata, kobieta. Ellen mówiła, że Anna również nie lubi George'a, że powiedziała jej, iż spędzam z nim zbyt dużo czasu, zaniedbuję wszystkich przyjaciół, że George właściwie mieszka w naszym mieszkaniu i że zawsze tak robię, gdy jestem w związku. Powiedziała też ludziom, że Anna uważa, że George udaje swoją przewlekłą chorobę i że wykorzystywałam to jako wymówkę, by olewać znajomych. Raz, gdy George był u nas w mieszkaniu i dostał ataku, musiałam odwołać plany, aby z nim zostać i bałam się, że może będę musiała zawieźć go do szpitala. Ellen powiedziała wszystkim, że Anna uznała, że George wcale nie wyglądał na chorego i że odwołałam tylko dlatego, że miałam ochotę zostać w domu i spędzać z nim czas. Gdy Alice powiedziała mi to wszystko, natychmiast skonfrontowałam się z Anną i powiedziałam jej wszystko. Choć Anna i Ellen od czasu do czasu były w kontakcie przez ostatnie kilka lat, wcześniej je sobie przedstawiłam i miały kilka wspólnych zainteresowań, o których czasem pisały. Anna zapewniła mnie, że nie powiedziała niczego z tych rzeczy, o które oskarżyła ją Ellen. Przejrzałyśmy razem wszystkie wiadomości między nią a Ellen, aby zobaczyć, czy może powiedziała coś, co można by tak zinterpretować. I zauważyłyśmy pewien schemat. Za każdym razem, gdy mówiłam Ellen, że nie mogę się spotkać, ona pisała do Anny, pytając, czy jestem z George'em. To trwało niemal od początku mojego związku z nim. Dla tych, którzy biegną do komentarzy, pytając, dlaczego Anna nie powiedziała mi o tym wcześniej i dla niej nie wydawało się to dziwne, dopóki nie przejrzałyśmy tych wiadomości po usłyszeniu oskarżeń. Mam zły nawyk pozwalania, by mój telefon się rozładowywał, więc czasami, jeśli ktoś naprawdę musi się ze mną skontaktować, piszę do Anny albo do George'a. Więc samo to, że Ellen pisała do niej z pytaniem, gdzie jestem, nie było niczym nadzwyczajnym. Ale to, że Ellen pisała z pytaniem, czy jestem konkretnie z George'em, w połączeniu z tym, co rzekomo Anna miała jej mówić, to już zupełnie inna sprawa. Patrząc na to wszystko z perspektywy, bardzo staram się wyciągać wnioski z tej sytuacji i się uczyć. Czy byłam idealną przyjaciółką dla Ellen? Zdecydowanie nie. Myślę, że były momenty na początku, gdy dopiero zaczynałam spotykać się z George'em i przygotowywałam się do MCAT, kiedy byłam wobec niej zdystansowana. Może powinnam była bardziej się postarać, by naprawić naszą przyjaźń już wtedy, konfrontując się z nią bezpośrednio. A może powinnam była być bardziej wyczulona na to, co czuję, i zareagować wcześniej. Mimo wszystko bardzo za nią tęsknię i żałuję, że tak się to potoczyło. Ale nie sądzę, żeby ona była wobec mnie fair. Jeśli faktycznie trochę się wycofałam na początku związku, powinna była dać mi trochę wyrozumiałości i powiedzieć mi wprost, gdy miała problem, zamiast działać za moimi plecami. Absolutnie nie powinna była próbować zszargać moje imię, utrudniać mi pracę ani, co najgorsze, próbować zniszczyć reputację i relacje George'a i Anny. Ostatnio słyszałam, że Ellen wraca do miasta i próbowała dostać pracę w firmie, w której odbywałyśmy staż, ale została odrzucona przez każdy dział, do którego aplikowała.
Czy jestem złym człowiekiem, że czuję się przez to trochę usatysfakcjonowana? Dziękuję wszystkim za komentarze z zeszłego roku. Naprawdę wtedy potrzebowałam tego wsparcia. Teraz po prostu szukam lekcji, które mogę z tego wynieść. Czy mogłam postąpić inaczej? Czego mogę się z tego nauczyć, żeby w przyszłości być lepszą przyjaciółką? Następna historia. Kuzynka zostawiła swoje czworo dzieci na moim progu o 7 rano w zimnie, żeby móc popłynąć w rejs. Potem się wściekła, gdy policja ściągnęła ją ze statku, a teraz cała rodzina uważa, że zrujnowałam jej życie. Nie będę się zbytnio rozpisywać. To wydarzyło się zaledwie kilka godzin temu. Ja i moja dziewczyna nie mamy dzieci, więc mamy więcej wolnego czasu, co nieustannie wypomina nam moja kuzynka, która ma czworo dzieci. Wszystkie są niepełnoletnie. Ostatnio żartowała, że powinniśmy zająć się całą czwórką, bo wykupiła rejs ze swoim nowym chłopakiem. Nie traktowałyśmy tego poważnie, brzmiało to absurdalnie, więc po prostu śmiałyśmy się razem z nią. Miałyśmy dodatkowy dzień wolny, bo to był długi weekend. O 7 rano usłyszałyśmy pukanie do drzwi. Wiedziałyśmy, że to nie listonosz, bo nie przychodzi tak wcześnie i nie spodziewałyśmy się żadnych gości. Zeszłam na dół, żeby sprawdzić, kto to. Zobaczyłam czworo dzieci mojej kuzynki stojących na zewnątrz w zimnie. Nigdzie nie było ich matki. Otworzyłam drzwi i wpuściłam je do środka, bo na dworze było lodowato, a one nie miały na sobie nawet kurtek. Zapytałam, gdzie jest ich mama. Odpowiedziały, powiedziała nam, że się nami zajmiecie, kiedy ona będzie na rejsie. Więc wsiedliśmy do autobusu i przyjechaliśmy do waszego domu. Nie mogłam uwierzyć własnym oczom ani uszom. Ciągle myślałam, co do cholery. Od razu do niej zadzwoniłam, ale jej telefon był wyłączony. Zadzwoniłam do jej nowego chłopaka, jego telefon również odsyłał do poczty głosowej. Poprosiłam dzieci, żeby dokładnie powtórzyły, co opowiedziała im matka. Odpowiedziały dokładnie takimi słowami: skoro nie macie żadnych obowiązków i macie wolny czas, powiedzieliście, że się nami zaopiekujecie, kiedy ona wyjedzie. Co robić? Zadzwoniłam do cioci i matki kuzynki, a ona powiedziała to samo, co kuzynka jej przekazała, że zgodziłam się zająć dziećmi. Nawet nie miała na tyle przyzwoitości, żeby je osobiście przywieźć, wysłała je autobusem w zimowy dzień. Zaczęłam myśleć o tym, żeby zadzwonić po opiekę społeczną. Aktualizacja pierwsza, 10 czerwca 2020 roku. Dobra. Oto, co naprawdę się wydarzyło. Kilka godzin po tym, jak dzieci kuzynki zjawiły się u nas, wciąż próbowałyśmy zdecydować, co robić. Nakarmiłyśmy je, włączyłyśmy ogrzewanie, zapewniłyśmy im komfort. Nadal żadnego kontaktu z ich matką ani jej chłopakiem, oboje nie odbierali, poczta głosowa. Około 10 rano zadzwonił do mnie prywatny numer. To była policja. Zapytali, czy mam u siebie czworo dzieci.
Odpowiedziałam, że tak i wyjaśniłam całą sytuację. Okazało się, że kierowca autobusu, który ich przywiózł, zgłosił sprawę. Najwyraźniej w drodze dzieci powiedziały mu, że jadą do rodziny i podały nasz adres. Kierowca uznał to za podejrzane, czwórka małych dzieci podróżujących same w zimnie, bez bagaży, bez kurtek. Po odwiezieniu ich zgłosił to w ramach kontroli dobrostanu dzieci. Niedługo potem na miejscu zjawili się zarówno policja, jak i opieka społeczna. Byli naprawdę uprzejmi i spokojni, ale wyraźnie traktowali sprawę poważnie. Opowiedziałam im wszystko, pokazałam wiadomości, w których kuzynka żartowała o zostawieniu nam dzieci i nic, co potwierdzałoby ustalenia. Wyjaśniłam, że nie miałyśmy żadnego ostrzeżenia i że dzieci po prostu się pojawiły, twierdząc, że się zgodziłyśmy. Dzieci powiedziały, że mama zapewniła je, iż mamy mnóstwo wolnego czasu i z radością się nimi zajmiemy. Około półtorej godziny później policja poinformowała mnie, że pojechali do terminalu rejsowego i znaleźli ją na statku. Statek cumował w Serkielerki w mieście, niezbyt daleko od mojego mieszkania i miał wypłynąć o 15:30. Ona już była na pokładzie, gotowa do wypłynięcia z nowym chłopakiem. Policjanci ściągnęli ją ze statku i kazali jej natychmiast się stawić. Bez dyskusji. Pojawiła się w naszym domu, wyglądała na zupełnie niewzruszoną, pełen strój rejsowy, okulary przeciwsłoneczne na głowie, identyfikator na smyczy. Nawet nie spojrzała na dzieci. Po prostu weszła i powiedziała: naprawdę wciągnęliście w to policję? Powiedziałam jej, że zostawiła czworo dzieci bez uprzedzenia, bez rzeczy, bez kontaktu. Zaczęła wrzeszczeć, że ją zawstydziłam i zepsułam jej wakacje. Wtedy zadzwoniła jej matka, moja ciotka, krzycząc na mnie, że przesadziłam, że to ona zapłaciła za rejs jako prezent dla córki i że zmarnowałam jej pieniądze. Zero troski o to, co naprawdę się wydarzyło. W międzyczasie opieka społeczna spisywała moje zeznania i mówiła mojej kuzynce, że to poważne zaniedbanie i zostanie wszczęte dochodzenie. Ona zdawała się tym nie przejmować, zgarnęła dzieci, nie powiedziała dziękuję, nie przeprosiła, po prostu wyszła, jakby to ja zrobiłam coś złego. Później próbowałam zadzwonić do niej i do cioci, żeby wyjaśnić, że to nie ja zawiadomiłam policję ani opiekę społeczną, ale mi nie uwierzyły. Obie zablokowały mój numer. Aktualizacja druga, 11 czerwca 2025 roku. Nie sądziłam, że napiszę kolejną aktualizację, ale ta sytuacja ciągle się rozwija. Kilka dni po tym, jak kuzynka odebrała dzieci, po tym jak została ściągnięta ze statku, odezwała się do mnie opieka społeczna z kilkoma dodatkowymi pytaniami. W trakcie rozmowy wspomnieli, że skontaktowali się z biologicznym ojcem dzieci i poinformowali go o tym, co się wydarzyło. Nie miałam pojęcia, że on w ogóle jeszcze żyje, z tego co pamiętałam. Wyprowadził się lata temu do regionalnej części Nowej Południowej Walii, chyba gdzieś w pobliżu Waggi. Okazało się, że cały czas płaci alimenty i próbował utrzymać kontakt, ale kuzynka mu to skutecznie utrudniała, ignorowała jego telefony, blokowała go, odwoływała spotkania, tego typu rzeczy.
Cóż, kiedy dowiedział się, co ona zrobiła, zostawiając dzieci, by same wsiadły do autobusu zimą i porzucając je na naszym progu, był wściekły. Tego samego wieczoru od razu wsiadł do samochodu i pojechał do Sydney. Następnego ranka przyszedł do naszego domu. Naprawdę porządny facet, wyraźnie wstrząśnięty, ale spokojny. Powiedział, że po prostu chce usłyszeć wszystko od kogoś, kto był przy tym obecny. Usiedliśmy i rozmawialiśmy przez chwilę. Pytał, jak mają się dzieci, czy coś mówiły, co dokładnie się wydarzyło. Można było od razu poznać, że naprawdę mu zależy. Potem powiedział wprost, że zamierza wystąpić o pełną opiekę nad dziećmi. Powiedział, że dokumentuje wszystko od lat i odwołane wizyty, wymówki, dziwne zachowanie dzieci po powrocie do niego i to była ostatnia kropla. Zostawienie ich w ten sposób, nawet bez wiadomości, to przekroczenie wszelkich granic. Powiedział, że nie pozwoli, by dorastały, myśląc, że to normalne. Powiedziałam mu, że w pełni go popieram. Te dzieci zasługują na stabilność. Podziękował nam za to, że ich nie odtrąciłyśmy i że się nimi zaopiekowałyśmy, gdy nikt inny tego nie zrobił. Potem wyszedł, żeby porozmawiać z adwokatem. A teraz coś, czego się nie spodziewałam i w co do tej pory trudno mi uwierzyć, nasz samochód został zdewastowany w nocy. Wszystkie cztery opony zostały przecięte. Nic innego nie zostało ruszone, tylko opony. Zauważyłyśmy to rano, gdy moja dziewczyna miała wyjechać. Nie było żadnej kartki, żadnych świadków. Niestety nie mamy zamontowanych kamer, ale zapytałyśmy sąsiadów, czy mają jakieś nagrania z nocy. Nie możemy powiedzieć na pewno, kto to zrobił, ale biorąc pod uwagę czas i okoliczności, mam kilka podejrzeń. Zwłaszcza że wczoraj zadzwonił do nas członek rodziny, obwiniając nas o to, że odwróciłyśmy rodzinę przeciwko mojej kuzynce. Nie mamy jeszcze żadnych dowodów, ale i tak zgłosiłyśmy sprawę na policję. Szczerze mówiąc, jesteśmy wykończone. Nie prosiłyśmy się o to wszystko. Po prostu próbowałyśmy postąpić słusznie, kiedy czwórka dzieci zmarzniętych stanęła na naszym progu. Cała rodzina wierzy w jej wersję wydarzeń. Zastanawiam się, czy nie sporządzić posta na Facebooku z pełnymi informacjami, aby pokazać, co naprawdę się stało, bo sytuacja robi się poważna. Aktualizacja trzecia, 13 czerwca 2025 roku. Około 19:30 usłyszałyśmy pukanie do drzwi. Moja dziewczyna je otworzyła i zamarła. Na progu stał najstarszy syn mojej kuzynki, 11 lat, sam, w ciemności, trzymając mały plecak szkolny. Bez kurtki, bez telefonu. Powiedział tylko, mama powiedziała, żebym przyszedł tutaj na trochę. Byłyśmy w szoku. Zapytałyśmy, gdzie są pozostałe dzieci. Odpowiedział, są z jej chłopakiem. Nie chciałem tam już być. Zapytałyśmy, dlaczego mama pozwoliła mu odejść. Powiedziała, że jeśli mi się tam nie podoba, to mam wyjść. Więc wyszedłem.
Natychmiast wpuściłyśmy go do środka, dałyśmy coś ciepłego do jedzenia i zadzwoniłyśmy na policję. Przyjechali bardzo szybko, razem z opieką społeczną, bo z powodu wcześniejszego incydentu z rejsem potraktowali to od razu bardzo poważnie. Chłopiec powiedział im rzeczy, których żadne dziecko nie powinno musieć mówić. Powiedział, że mama przez cały dzień krzyczała, była zamknięta w pokoju, a nikt się nimi nie zajmował. Powiedział, że zapamiętał, jak spokojnie było u nas i po prostu chciał wrócić. Wkrótce potem opieka społeczna i policja pojechali do domu. Później powiedziano nam, że pozostałe dzieci zostały zabrane, a moja kuzynka została zatrzymana na przesłuchanie. Obecnie toczy się śledztwo w sprawie zaniedbania i porzucenia dzieci. Nie wiem, czy to wyrzuty sumienia, presja ze strony opieki społecznej, czy po prostu wszystko ją dopadło, ale najwyraźniej od czasu incydentu z rejsem była w totalnym rozsypce. Rano zjawiła się u nas moja ciotka, matka kuzynki, kompletnie wściekła. Zaczęła na nas wrzeszczeć, że zniszczyłyśmy rodzinę, odwróciłyśmy dzieci przeciwko matce, że ukradłam jej dzieci. Krzyczała nawet, że ten rejs był pierwszym momentem szczęścia jej córki od lat, a ja go zrujnowałam, bo nie lubię dzieci. Zamknęłyśmy drzwi i zgłosiłyśmy to. Policja poradziła, by wszystko dokumentować i powiedziała, że możemy złożyć wniosek o zakaz zbliżania się, jeśli sytuacja się powtórzy. Tego samego popołudnia zadzwonił do mnie prawnik biologicznego ojca. Oficjalnie rozpoczął proces o pełną opiekę i zapytał, czy byłabym skłonna złożyć opinię o charakterze i oświadczenie o tym, co się wydarzyło, co dzieci mówiły, w jakim były stanie, kiedy przyjechały i jaki był nasz udział. Zgodziłam się bez wahania. Nie prosiłam się o to, żeby wplątać się w tę sytuację, ale jeśli mogę pomóc tym dzieciom znaleźć lepsze miejsce, to jestem na to gotowa. Jedna rzecz szczególnie nami wstrząsnęła. Tuż przed tym, jak opieka społeczna zabrała najstarszego chłopca, podszedł do mojej dziewczyny, przytulił ją i powiedział: Jesteście jedynymi osobami, przy których czułem się normalnie. To naprawdę mocno uderzyło. Teraz emocjonalnie wycofujemy się z tej sytuacji, ale nadal będziemy współpracować, jeśli zajdzie taka potrzeba. Nauczyłyśmy się w twardy sposób, że robienie tego, co słuszne, nie zawsze jest łatwe. Ale nie żałujemy, że otworzyłyśmy te drzwi. Jeśli wydarzy się coś poważnego, dam znać.